Dzieciogadki. Część 13. Wehikuł czasu. Pismo Święte potrafi przenieść nas w czasie. Istnieje na to wiele sposobów. Jednym ze skuteczniejszych jest różaniec. Zdaję sobie sprawę, że dla niektórych może on być prawdziwą zmorą, szczególnie jeśli kojarzy się jedynie z lekcją religii, egzaminem przed Komunią Świętą, czyli zaliczaniem tajemnic. Zapamiętanie wszystkich rzeczywiście może dać w kość. Jednak różaniec nie po to został wymyślony, by katecheci mieli z czego robić sprawdziany, ale po to, żeby przenosił nas w czasie. Różaniec to jest prawdziwy wehikuł czasu. W różańcu modlimy się za wstawiennictwem Maryi, co ma niebagatelne znaczenie. Żaden człowiek na ziemi nie znał Pana Jezusa tak dobrze jak ona. Była bez grzechu, to znaczy wszędzie widziała miłość Pana Boga. Takiej osobie można śmiało zaufać. Przez 9 miesięcy nosiła Jezusa pod sercem, a przez 30 lat mieszkali razem. Była z nim, gdy nauczał, a na koniec bezradnie patrzyła, jak został ukrzyżowany. Jedne z ostatnich słów Pana Jezusa na krzyżu dotyczyły jego matki, która odtąd stała się też naszą mamą. Jezus kochał swoją mamę. Dobrze to widać w Kanie Galilejskiej, gdzie z Maryją i uczniami bawił się na weselu. Gdy zabrakło wina, matka przekonała syna, żeby coś z tym zrobił, a do sług powiedziała: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Jeśli zdarzyło się to raz, nie ma powodu, żeby nie zdarzało się częściej. Maryja ma specjalne chody u Pana Jezusa i dobrze się do niej modlić, ale zawsze musimy pamiętać, że jej słowa skierowane są także do nas. Niezależnie o co prosimy, na końcu zawsze mamy słuchać, co Jezus mówi do nas. Może byłem w twoim wieku, gdy odkryłem, pewnie ktoś mi pomógł, taki mądry nie jestem, że różaniec to nie tylko powtarzanie zdrowasiek. Siedziałem u babci, która była bardzo pobożna i razem się modliliśmy. Pamiętam, że zamknąłem oczy i poczułem, jakbym się przeniósł w tamte czasy. Muszę przyznać, że później rzadko mi się to już przydarzało i czasem tęsknię za tamtym momentem.
Tajemnice różańca po to zostały wymyślone, żeby w trakcie modlitwy myśleć o tym, co Jezus robił, jak żył, czego nauczał. Do tego bardzo przydaje się wyobraźnia, a wiadomo, dzieci mają jej pod dostatkiem. Dla mnie jedna dziesiątka jednak to za mało, by spokojnie pomyśleć nad kolejną tajemnicą życia Jezusa. Dlatego nieraz tylko o jednej rozmyślam przez całą modlitwę. Można też zastanawiać się nad modlitwą Zdrowaś Mario lub innym fragmentem Biblii. Sposobów na odmawianie różańca jest wiele i nie ma przeszkód, żeby każdy miał swój własny. To jest genialna modlitwa, bo można się modlić razem, wypowiadać te same słowa, a jednocześnie każdy może w sercu rozważać zupełnie co innego. Święty Jan Paweł II wprowadził do różańca tajemnicę światła. Jest wśród nich jedna szczególna – głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Pomyślałem, żebyśmy rozważali przez jeden miesiąc tylko te tajemnice. Naliczyłem ponad 40 przypowieści Pana Jezusa, więc jest o czym rozmyślać. Na początek wybrałem przypowieść Jezusa o siewcy. To pierwsza przypowieść, którą wygłosił. Pomyślałem więc, że nada się idealnie. Podzieliłem ją na 10 części. Niech każda odpowiada jednemu koralikowi różańca. Możesz codziennie rozważać jedną myśl albo od razu wszystkie. Możesz też skupić się tylko na jednym zdaniu i myśleć o nim przez cały miesiąc, a może będziesz chciał codziennie rozważać przypowieści, chociażby te, które usłyszysz w niedzielę na mszy świętej. Decyzja należy do ciebie. To co, chwytamy różańce w dłonie i przenosimy się w czasie. 1. Przypowieść. Czasem lubimy, gdy ktoś powie wprost, co mamy robić. Z Jezusem jest inaczej. W przypowieściach odwoływał się do znanych wszystkim przykładów, ale pozwalał, żeby każdy rozumiał je po swojemu. Jezus daje ludziom wolność, nie rozkazuje. Im bardziej się do Niego zbliżamy, tym lepiej zaczniemy Go rozumieć. 2. Siewca. Coś z tym siewcą jest nie tak. Dlaczego rzuca ziarno, gdzie popadnie? Na pierwszy rzut oka nie ma to najmniejszego sensu. Obecnie zboże sieje się do przeoranej ziemi. Wtedy ziarna padały na nieuprawioną ziemię. Dopiero na koniec rolnik ją orał, zasypując ziarna ziemią. Dzięki temu ziarno mogło zmienić swoje położenie. To, które padło blisko drogi, nagle mogło znaleźć się na najżyźniejszej glebie. I na odwrót. A to daje do myślenia. Jezus jest hojnym siewcą, daje szansę wszystkim, nie skreśla człowieka, nie mówi, że ktoś się nie nadaje. 3. Ziarno.
Ziarnem jest Słowo Boże. To samo, które stworzyło świat. Bez tego ziarna zawsze będziemy głodni miłości. 4. Droga. Pierwsze ziarna padły na drogę lub obok. To najgorsze miejsce. Nawet jeśli nie wydziobią ich ptaki lub nie rozdepczą przechodnie, mają małe szanse na wzrost. Na drodze jest ruch i gwar. Żeby słuchać Słowa Bożego, trzeba zatrzymać się, odłożyć telefon, wyciszyć się. 5. Skały. To miejsca, gdzie brakuje wilgoci, a ziemi jest tyle, co kot napłakał. Czasem coś tam wyrośnie, ale bez mocnych korzeni szybko uschnie. Znasz to uczucie, kiedy wpadłeś na genialny pomysł, a potem zabrakło ci chęci? Nazywa się to słomiany zapał. Słoma wyschnięta na wiór nie ma w sobie życia. Gdy przychodzą trudności, łatwo się poddać, chyba że ma się mocne korzenie, ugruntowane przekonania. Bez mocnego przekonania o miłości Boga trudności mogą spowodować, że początkowa radość zamieni się w smutek. 6. Ciernie. Ciernie to nasze zmartwienia. Wciąż chcemy więcej i więcej. Jezus nie mówi źle o bogactwie. Jeśli ono jest, to dobrze. Jeśli go nie ma, też dobrze. Człowiek jest szczęśliwy nie wtedy, kiedy ma wielkie bogactwa, ale wtedy, gdy kocha i jest kochany. 7. Ziemia żyzna. Musi być często przekopana, obłożona śmierdzącym nawozem. Taka ziemia jest przygotowana na przyjęcie ziarna. Przeorana ziemia żyje nadzieją, że to wszystko, co musiała przejść, nie było bez sensu. Ziarno Słowa Bożego daje nadzieję. 8. Plon. Jezus wierzy w człowieka. On zawsze wierzy, że będą z nas ludzie, dobrzy ludzie. Dobroć i miłość, które są owocami słuchania Słowa Bożego, są jak plon, który może nakarmić innych ludzi. Dzięki temu Słowo Boże może dotrzeć tam, gdzie nie zostało zasiane i wyżywić tych, którym brakuje nadziei. 9. Uszy. Do kogo mówi Jezus? Do wszystkich, bo wszyscy mamy uszy. Przypomina mi się święty Franciszek, który głosił kazanie nawet do zwierząt. One też mają uszy. Pamiętaj, masz wszystko, co potrzeba, aby stać się dobrą glebą. 10. Kim jestem?
Mówi się, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, ale wydaje mi się, że właśnie od dobrych chęci trzeba zacząć. Przypowieść o siewcy wcale nie mówi o tym, że są ludzie skazani na porażkę lub sukces. Od nas zależy, kim chcemy być. Nawet jeśli moje życie przypomina drogę, skały albo ciernie, Jezus znajdzie sposób, aby stało się dobrą glebą. Na początku wystarczą dobre chęci. Modlitwa też nie zaszkodzi. W modlitwie nie chodzi o ilość. Może się wydawać, że trzeba się dużo modlić, żeby otrzymać to, o co prosimy. W modlitwie chodzi o to, żeby traktować ją jak rozmowę z Bogiem. Im bardziej kogoś znamy, tym łatwiej nam się rozmawia, tym częściej chcemy się spotykać. Zakochani całe godziny mogą spędzić ze sobą i nigdy im nie zabraknie tematów do rozmowy. Ktoś, kto zna Pana Boga, chce z Nim często rozmawiać. Pan Jezus obiecuje, że taka modlitwa zostanie wysłuchana. Jezus mówi też, że Ojciec z nieba da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Kiedy więc się modlimy, otrzymujemy Ducha Świętego. On nam otwiera oczy i serce. Bo może coś, czego bardzo pragnęliśmy, jest na wyciągnięcie ręki, tylko wcześniej tego nie widzieliśmy. Na wzór Jezusa mógłbym użyć przypowieści, że Duch Święty jest jak okulary. Bez okularów, czyli Ducha Świętego, wszystko jest zamazane i niewyraźne. Nie widzimy miłości Pana Boga. Potykamy się i gubimy. Duch Święty poprawia nam wzrok, przekonuje, że Bóg jest miłością, że Bóg kocha nas nad życie. Wujek Kamil.